Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia Yeti. Część pierwsza. Yeti Stąpa. Rozdział siódmy. Fabryka Kurilecka. Fabryka Kurilecka znajdowała się dwa kilometry od rynku miejskiego. Miała ściany zrobione ze świerku. Dach był obsydianowy. Bliźniaki dotarły do fabryki Kurileckiej. Dzień dobry, tato, przywitała się Zosia. Dzień dobry, Gosiu i Zosiu, odparł Gustaw. Co słychać? W porządku, powiedziała Gosia. Co ty robisz, tato? Ja produkuję czekolady, rzekł Gustaw. A co? Chcecie zjeść czekoladkę? Tak, chcemy, błęknęła Zosia. Zaraz, zaraz, już chwila, dał się Gustaw. Tylko ja muszę umyć ręce. Tata Gustaw umył ręce. Potem wytarł je ręcznikiem. Następnie otworzył lodówkę i wyciągnął z niej dwie paczki czekolady. Potem zamknął lodówkę. Bliźniaki zasiadły do stołu. Następnie tata położył czekolady na talerzach. Jedzcie czekolady, kochane bliźniaki, rzekł Gustaw. Gosia i Zosia zaczęły jeść czekolady. No co? Czy ta czekolada jest smaczna? Spytał Gustaw. Tak, ta czekolada jest smaczna, odpowiedziała Gosia. Super, bąknął Gustaw. W tej chwili do fabryki kurileckiej weszła Jadwiga. My w grudniu będziemy w Urbanowicach, żeby odzyskać Yeti, rzekła Jadwiga. Dobrze, bąknął Gustaw. Niech bliźniaki i Jacek jeżdżą na sankach, ale bardzo ostrożnie i bezpiecznie, żeby nie wypaść z sanek, powiedziała Jadwiga. Jacek będzie bardziej bezpieczny, kiedy jeździ na sankach, żeby uniknąć problemu z zachowaniem, rzekł Gustaw. I później w styczniu moje dzieci zlepią z kulek bałwana, powiedziała Jadwiga. Ale w dniu dwudziestego czwartego grudnia będzie Wigilia Bożego Narodzenia, rzekł Gustaw. Masz rację, mój mężu, zachotała z satysfakcją Jadwiga. Dzień później będzie już Boże Narodzenie, powiedział Gustaw. My zjemy barszcz z uszkami, kurczaka, sałatkę z marchewkami i sok winogronowy. O, to będzie udane Boże Narodzenie, zdziwiła się Jadwiga. Zima astronomiczna rozpocznie się dwa dni przed Wigilią Bożego Narodzenia, powiedział Gustaw. Masz na myśli dwudziestego drugiego grudnia? Jadwiga chciała wiedzieć. No tak, dodał Gustaw. Bo teraz mamy listopad. Liście opadają z drzew. Już niedługo wypadnie śnieg.
Ale Jacek cały czas ślizga się na zamarzniętych jeziorach i rzekach, zjeżdża na sankach w pobliżu jezdni, zagraża innym dzieciom podczas zabawy i lepi twarde kule ze śniegu, powiedziała Jadwiga. Oho, Jacek cały czas bawi się niebezpiecznie, zdziwił się Gustaw. Jacek teraz jest bardziej nieprzewidywalny niż rok temu, bąknęła Jadwiga. Nie szkodzi. Za moment Jacek będzie bardziej bezpieczny, rzekł Gustaw. Trzymaj się, mój mężu, pożegnała się Jadwiga. Jadwiga podeszła do bliźniaków i zauważyła, że skończyły już jeść czekoladę. No co, Gosiu i Zosiu? Jadwiga spojrzała na bliźniaki. Zjadłyście czekoladę? Tak, zjadłyśmy, piekliła Gosia. Powiedzcie mi, czy ta czekolada była smaczna? Rzekła Jadwiga. Tak, ta czekolada była smaczna, bąknęła Zosia. To super, zgodziła się Jadwiga. Jadwiga odłożyła talerze ze stołu i otworzyła zmywarkę. Potem położyła talerze do niej. Następnie bliźniaki wstały z krzeseł. Jadwiga zamknęła zmywarkę i wyszła z fabryki Kurileckiej. No widzisz, wybuchła Gosia. Trzeba koniecznie założyć fartuch kuchenny, gdy przygotujemy zupę z czekoladą. My zjadłyśmy czekoladę parę minut temu, rzekła Zosia. Moja mama odstawiła talerze do zmywarki, powiedziała Gosia. Dobrze, już dobrze, bąknęła Zosia. My jesteśmy w fabryce Kurileckiej. Mój tata pracuje tutaj nad czekoladami, powiedziała Gosia. Jeżeli każdy człowiek je bardzo dużo czekolad codziennie, to może popsuć zęby, rzekła Zosia. My też lubimy czekoladę. Niezdrowym jedzeniem są frytki, słodycze, lizaki i napoje gazowane, dodała Gosia. Tak, Gosiu, bąknęła Zosia. Ale czekolada to nasza najlepsza przekąska, rzekła Gosia. Tak, coś takiego, zdziwiła się Zosia. W pizzerii jemy pizzę, a tutaj jemy czekoladę, bo również w tej fabryce jest restauracja, powiedziała Gosia. Masz absolutną rację, Gosiu, zgodziła się Zosia. W tym momencie do fabryki z czekoladami wszedł Jacek. Cześć, Jacku, przywitał się Gustaw. Jak się czujemy? Dobrze się czuję, bąknął Jacek. My najbardziej lubimy czekoladę. Tak, Jacku, a co? Rzekł Gustaw. Nie mamy zamiaru jeść ani frytek, ani słodyczy, ani alkoholi, powiedział Jacek. Dobrze, Jacku, zgodziła się Gosia. Bo frytki, słodycze i alkohole są bardzo niezdrowe i mogą zepsuć organizm człowieka, prawda? Powiedział Gustaw. Jacek udał się do restauracji. Następnie otworzył szafkę i wyciągnął z niej słodycze i dwie butelki mocniejszego alkoholu. Jacku, co ty wyciągasz ze szafki? Zapytał Gustaw. Ja wyciągam z niej słodycze i alkohol, odpowiedział Jacek. Potem Jacek zamknął szafkę. Ale dlaczego? Zdziwił się Gustaw. Chcesz popsuć swoje zdrowie? Tak, chcę, wrzasnął Jacek. Po co? Zdziwił się Gustaw.
Następnie Jacek postawił słodycze i dwie butelki alkoholu na stole. Potem otworzył wszystkie zakrętki butelek. Następnie wypił łyczek alkoholu. Przestań, wrzasnął Gustaw. Nie pij alkoholu. Alkohol to niezdrowy napój, który może spowodować nietrzeźwość. Picie alkoholu uczniom podstawówki jest niedozwolone. A przecież pijaństwo, szepnął Jacek. Potem Jacek wypił pięć łyżeczek mocniejszego alkoholu. Przestań, powiedziałem, krzyknął Gustaw. Nie pozwalam tobie pić żadnego alkoholu, bo nie masz jeszcze osiemnastu lat. Masz tylko osiem lat. Proszę poczekać jeszcze przez dekadę. Co to jest dekada? Jacek chciał wiedzieć. Dekada to dziesięć lat, wyjaśnił Gustaw. Dopiero za dziesięć lat możesz wypić alkohol. Gustaw wstał z krzesła i podbiegał do Jacka. Co to jest? Krzyknął Gustaw. Słodycze i alkohole? Oddawaj mi słodycze i alkohole. Potem Jacek oddał tacie Gustawowi słodycze i dwie butelki mocniejszego alkoholu. Ja postawię te słodycze i alkohole za śmietnikiem, wrzasnął Gustaw. I Gustaw postawił słodycze i dwie butelki mocniejszego alkoholu za śmietnikiem. Nie pij teraz alkoholu, dobrze? Wsadził Gustaw. Tak, będę, zirytował się Jacek. Czemu? Zdziwił się Gustaw. Chcesz być pijany? Co to za picie alkoholu ośmiolatkom? Tylko dorośli mogą pić alkohol. Rozumiesz, Jacek, czy nie? Tak, rozumiem, krzyknął Jacek. Ale czemu ty krzyczysz, Jacek? Rzekł Gustaw. Czy ty możesz na mnie nie krzyczeć? Nie wiem, zirytował się Jacek. Jak to nie wiesz? Zdziwił się Gustaw. Przecież ty przed chwilą krzyczałeś. Tato, proszę cię, wybacz mi, bąknął Jacek. Ja cię wybaczam, odpowiedział Gustaw. Słucham, słucham, zapytał Abraham, wchodząc do fabryki. Zaległa cisza. Abraham spojrzał na słodycze i dwie butelki alkoholu. Co to za słodycze i alkohole? Zaciekawił się Abraham. Nasz synek, Jacek, pił nie całą butelkę alkoholu, powiedział Gustaw. Coś ty, zdziwił się Abraham. Nie wolno pić alkoholu osobom do osiemnastego roku życia. Bo Jacek jeszcze ma osiem lat, rzekł Gustaw. No tak, zgodził się Abraham. Jeżeli Jacek będzie więcej pił alkoholu, to później będzie nie trzeźwy, a pijany, powiedział Gustaw. I nawet nie zacznie prowadzić automobilu, jeżeli będzie pijany. To jest jazda po pijanemu. Jazda po pijanemu to przestępstwo. A czy później Jacek mógłby nawet płacić mandat za jazdę po pijanemu? Co to jest? Abraham bez słowa opuścił głowę. Potem podszedł do bliźniaków. Jak wam się tu podoba? Spytał bliźniaków Abraham. Bardzo nam się tu podoba, odpowiedziała Gosia. To piękna fabryka, rzekła Zosia. Jakie przekąski wam się podobają? Zapytał Abraham. My lubimy pizzę i czekoladę, odparła Gosia.
Co wam się najbardziej podobało? Spytał Abraham. Największe wrażenie zrobiła dla nas czekolada, odpowiedziała Zosia. Czemu? Abraham chciał wiedzieć. Bo czekolada jest zdrowsza od alkoholu, dodała Gosia. Ona nie powoduje pijaństwa. Abraham wyszedł z fabryki.